Wynik banku w roku 2022 wyniósł 1 miliard 718 milionów złotych i stał pod wpływem znaczących czynników jednorazowych. Wpływ zdarzeń jednorazowych na wynik banku to była kwota dużo powyżej 3 miliardów złotych. Same wakacje kredytowe kosztowały bank prawie 2 miliardy złotych. Oprócz tego bank dokonał kolejnego odpisu na portfel walutowych kredytów hipotecznych w kwocie prawie miliarda 600 milionów złotych. Oprócz tego dołączyliśmy do systemu ochrony banków komercyjnych ze składką ponad 400 milionów złotych. Kolejne zdarzenie to nasza wpłata na Fundusz Wsparcia Kredytobiorców w kwocie ponad 160 milionów złotych.
Bank Pekao S.A. jest największym i najsilniejszym bankiem korporacyjnym w Polsce. Podążamy za naszymi klientami. Zeszły rok był trudnym rokiem nie tylko dla gospodarki, ale był również bardzo trudnym rokiem dla firm w odradzaniu się po kryzysie gospodarczym, po pandemii, ale również w tych zawirowaniach, które miały miejsce w związku z sytuacją wojenną. To wymagało zwiększonego finansowania dla firm, szczególnie krótkoterminowego. I takie finansowanie nasz bank dla naszych klientów, szczególnie dla dużych korporacji, dostarczał. Finansowaliśmy również bieżące potrzeby firm, szczególnie związane z ich działaniami na rynkach międzynarodowych.
Inicjatywy regulacyjne, szczególnie związane z wakacjami kredytowymi, oceniamy je pozytywnie. Mieliśmy właściwie do wyboru albo wakacje kredytowe, albo znaczące pogorszenie jakości tego portfela. Rozwiązanie z wakacjami kredytowymi lepiej posłużyło sektorowi, lepiej posłużyło jakości naszych portfeli.
Jesteśmy tutaj liderem i zarówno finansowania bankowości międzynarodowej, handlu, eksportu, również finansowaniu specyficznych usług bankowych, jak usług skarbowych. Jesteśmy również najsilniejszym bankiem inwestycyjnym w Polsce i takim chcemy pozostać.